Winna Góra. Jedyna góra w okolicy. Ciekawe, że nawet tutaj końskie muchy potrafią atakować. No właśnie. Krąży coś ciągle. Tak wygląda Winna Góra. No to wejdziemy na nią. Dawno tu nie byłem. Gorąco nie jest, jest duszno. Pewnie będzie padać. Ale to pewnie wieczorem albo w nocy. Fajnie tak pochodzić po górach. Chociaż jednej. <laughs> Kiedyś prawie codziennie przychodziłem tutaj. No oczywiście tu imprezy są robione. Chleją, ćpają. Co chcesz. A mój rower poleciał. No jesteśmy na górze. Wypierniczaj. Ciągle końskie muchy atakują. Już wolę komary. No trochę się zmachałem. Mała górka, ale jednak. Trafiła nam się mała eksploracja. Jakiś opuszczony dom. Chętnie wejdziemy. O, zobaczyć. Ktoś budował i nie dał rady dokończyć.
Od lat stoi pusta. Tam jest jakiś drugi domek. Może do niego pójdziemy. Styropiany. Ciemności. Oczywiście nie mamy latarki. O, schody nie są bezpieczne. Mniej więcej. No, nic nie ma w sumie. Wracamy. Niezłe schody. Ktoś chce prysznic? Chyba dawno już... Znaczy dawno nikogo tutaj nie było. Chyba że jacyś miejscowi tu siedzą.
Jest ktoś w domu? Kurde. Nawet nie wiedziałem, że pod nosem mam takie fajne miejsce do eksploracji. Farbki, słoiki, ale rupieciarnia. Masakra. Nie zdziwię się, jak będę miał jakiegoś kleszcza. Trochę chaszcze wokół domu są. To jest ten drugi dom, co przed chwilą żeśmy byli w pierwszym. Niespodziewana eksploracja. No tutaj nie będziemy wchodzić na dach. Nie ma sensu. No, raczej nikt tutaj nie przychodzi. Chyba że w czasie burzy się schronić. Trochę zadupie. Dobra, wracamy. <laughs> Ciekawe. Skarbonka. Krowa. Ktoś musiał być chyba w desperacji. No, te malunki na ścianach jak w przedszkolu. Nawet ptaszki sobie zrobiły gniazdko. Dobra. Spadamy stąd.